Cała moja kompania dnia wczorajszego gdzieś tam sobie jeszcze śpi. Ja postanowiłem się zerwać i ogarnąć i teraz będę musiał ich też obudzić, żeby pojechać, bo już jest koło 10, no przed 10 jeszcze, ale to już dość późno, a chcę dzisiaj troszkę ujechać, więc no, spałem sobie tutaj. Było całkiem przyjemnie, w ogóle ma fajnego kota, o tutaj jest kotek. Zobaczcie jaki kitku. Hej kitku, uciekł. No dobra, ale jest bardzo ładny. To jest pewnie jakiś rasowy. Więc okazało się, że moje Kazachy się wczoraj pochlały troszkę. <laughs> No i się nie szło po prostu obudzić przez dwie bite godziny. W końcu tam jeden z nich wyszedł do łazienki, więc go poprosiłem, żeby tam obudził Farida, czyli kierowcę, no ale jednak się nie da, bo oni o 7 poszli spać, jest 11. Śpią jak zabici. Udało mi się wyjechać za miasto, zajęło to około 1,5-2 godzin. No i teraz czas łapać stopa. Problem w Kazachstanie jest taki, że wszyscy tutaj stoją przy drodze i łapią. No i przez to bardzo często jak się ludzie zatrzymują, to zatrzymują się za hajs, jako taksówki. Więc może być z tym lekki problem, ale myślę, że któryś z kolei się zgodzi mnie zabrać. Powiem tak, że stopa się łapie tutaj całkiem, całkiem przyjemnie. Stałem teraz 20 minut i to było tak, że stoję sobie, zdjąłem plecak, nagle się odwróciłem do tyłu, a tutaj do mnie macha pan. Pan jest Ormianinem mieszkającym w Kazachstanie. Привет! Mówi, właśnie jadę z nim na granicę nawet już aż, więc to będzie jakieś 150 km albo nawet więcej. Więc bardzo dobrze.
Witam oficjalnie w Kirgistanie, przekroczyłem kirgiską granicę. Niestety zaczęło się bardzo niemiło, albo raczej przygoda z Kazachstanem na dzień dzisiejszy skończyła się bardzo niemiło, ponieważ tak jak normalnie kontrolę, przeszedłem kontrolę na granicy, kontrolę paszportu, bla bla bla, tak już przy wyjściu z kraju zatrzymał mnie żołnierz i powiedział, że mnie nie puści. Zaczął mi coś tam nawijać, no i powiedział, że muszę mu dać prezent w postaci 50 dolców. W końcu się skończyło na 20 dolcach. No i kurczę, tak trochę słabo, bo miło mi było w Kazachstanie. A ten, no może to się jeszcze zmieni. Nie, no to nie jest tak, że psuje obraz całego kraju, ale było to trochę takie, no gówniane, nie powiem, no słabe. Więc tak jak wam mówiłem, zabrałem się taksówką i z taksówkami jest ciekawa sprawa, bo tutaj działa to mniej więcej tak, że taksówkarze nawzajem się między sobą wymieniają, pomagają sobie. Więc to jest tak, że zostałem wzięty z granicy do Biszkeku na jednej taksówce, zapłaciłem oczywiście mojemu taksówkarzowi. Później w Biszkeku on mnie wymienił z drugim taksówkarzem, który jechał tam, gdzie chce, i dał jemu pieniądze, które ja mu dałem. Prawdopodobnie dał mu mniej i zachował sobie do kieszeni, wiadomo. Ale no tak to działa. Jest to całkiem sprawny biznes, bo nie trzeba czekać i można sobie, wiecie, to taksi też się współdzieli, więc jadą trzy osoby na przykład, każda płaci coś tam grosze i wychodzi całkiem spoko, jak się samemu jest gdzieś w podróży. Więc to jest fajne. Jeszcze przed chwilą jechałem przez taką równinę między dwoma pasmami gór, a w tym momencie to, co się tutaj dzieje, to jest jakiś kosmos, mistrzostwo świata. Droga jest dwupasmowa i prowadzi przez dolinę pomiędzy takimi szczytami. Tu macie jedną stronę, tam macie drugą stronę. Tutaj jest też jurta.
I za tą jurtą jest plakat Światowych Igrzysk Nomadów. To jest taka impreza, która się odbywa bodajże od 6 lat. Tutaj właśnie w Kirgistanie nad jeziorem Issyk-Kul. No i to jest coś, na co chciałem pojechać, niestety w tym roku tego nie ma, więc nie pojadę. Ale może za rok, może za 3, zobaczymy. I dojechałem, jestem już nad jeziorem Issyk-Kul. Dokładniej w miejscowości Balykchy. Dojazd mi tu zajął no ze 3 godziny z Biszkeku. I teraz, przepraszam, że tak jestem blisko, ale wiatr jest straszny. Teraz idę gdzieś znaleźć miejsce, żeby namiot rozbić. Zobaczymy, czy się uda. Hej, przed chwilą mówiłem o namiocie, no nie? Ale historia jest taka, że wylądowałem ostatecznie w hostelu. To się nazywa hostel. Mam sam dla siebie 8 łóżek, więc jest spoko. No sprawa jest taka, że po prostu tam, gdzie się chciałem rozbić, okazało się, że są bagna. A z kolei jak już się wychodziło z tych bagien, no to już się zaczyna plaża taka no miejska, powiedzmy. No i tam się już chciałem gdzieś tam zaczynać coś kombinować, z tym, że też miejsca za bardzo nie było, żeby ten namiot tam stał, bo mógłbym odlecieć. I przyszedł do mnie pan, no i też mnie ostrzegł przed ziomkami, <laughs> że tutaj chodzą po prostu szemrane typy czasami po plaży po nocy i mogą mi coś zrobić. No i faktycznie później widziałem tam kilka samochodów, w których takie, wiecie, sobie rybiaty siedziały po 4-5 ludzi i ogólnie teraz pewnie piją, a później jakby była okazja, to by zaczepiali wszystkich dookoła. Więc stwierdziłem, że po prostu bezpieczniej będzie faktycznie przyjść do tego hostelu. Nie kosztował mnie on dużo, jakieś będzie no niecałe 15 zł. Dzień dobry, witam was w kolejny piękny dzień. Tym razem w Kirgistanie zaczynamy nad jeziorem Issyk-Kul w miejscowości Balykchy. Tak się właśnie prezentuje jezioro Issyk-Kul, proszę bardzo. To jest jego początek dopiero tutaj. Wszystko się zaczyna. A tam jeszcze idzie 200 km w tamtą stronę. Tam jest już bardziej turystycznie, ale wszędzie są góry dookoła, tam nie widać ich do końca za dobrze, ale to tak się tam dzieje, aż cały, cały czas. Tu za mną też są góry z drugiej strony, z tym, że teraz wioska wam zasłania. A mi tymczasem przyjdzie się wykąpać, bo czemu nie? Przecież trzeba wykorzystać takie rzeczy, nie? Najpierw pójdę się dowiedzieć o pociąg jednak, bo jak się okazało, to jezioro nie jest aż tak słone, jak myślałem. W ogóle wcale nie jest praktycznie słone. Więc myślę nad tym, żeby później pójść, znaleźć sobie jakieś miejsce takie ustronne w miarę i pójść się wykąpać. Bo czemu nie?
Trochę tak będzie, no wiem, że źle, że się nie powinno, ale z drugiej strony to jest tak turystyczne miejsce, że już jest i tak zanieczyszczone albo coś. Powiem wam tak, no zrobiłem duży błąd, że nie przespałem się nad jeziorem Issyk-Kul w namiocie. No bo kurde, no tu jest fajnie, zobaczcie, jest dużo miejsca. A ja zaufałem jakiemuś Kirgizowi, który mi powiedział, że to są bagna. Faktycznie tak mogło być. No i to też, no te tereny są na pewno trochę podmokłe, bo to pewnie jezioro swego czasu też było. No kurde. To tak wygląda stacja główna w Balykchy. Chciałem kupić bilet, okazało się, że kupuje się bilet u konduktora, więc no niepotrzebnie do końca się przeszedłem. Ale wiem, że gdzieś się będę mógł skryć z bagażem w razie co. Stacja wygląda tak, jest strasznie dużo towarowych pod tych wagonów. Okropnie dużo, nie wiem, czy oni tak naprawdę tutaj, wiecie, jako też, że to jest ostatnia stacja w ogóle w kraju w tę stronę, to nie wiem, czy tak to wszystko, wiecie, przewożą na pociągu, a później w tiry, czy co? Kurde. Zobaczcie. Tu część z nich wygląda, jakby już tutaj stała dobre kilka lat. Ale stacja funkcjonuje naprawdę dobrze. A, nie spytałem, ile bilet kosztuje, no trudno. Teraz jak już jestem czysty i pachnący, powiedzmy, to bym chciał wam pokazać, że to jezioro jest okropnie czyste. Zobaczcie. Widać chyba wszystko. Czyściusieńko. W Polsce jeziora już nie są takie, no już dawno nie są Mazury, to już po prostu tam nawet centymetra widoczności nie ma. Zobaczcie, jak to wygląda tam. Czyściusieńko, tam dalej pewnie też. Ale rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, to to, że kojarzycie słowiański przykuc, no nie? Na pewno. Wiecie, tutaj jest największe skupisko ludzi robiących słowiański przykuc. Tutaj w Kirgistanie, Kazachstanie, pewnie w Uzbekistanie też. Wszyscy tutaj siedzą w ten sposób, zawsze rozmawiają przez telefon, siedzą, wiecie, w kółku takim wzajemnej adoracji non-stop. Nie pokażę wam tego, po prostu trochę chamsko jest ludzi nagrywać, chyba że będzie kiedyś okazja. Ale w ogóle teoria jest taka, że to ten słowiański przykus tak naprawdę nie jest słowiański, tylko nomadzki, że po prostu oni w ten sposób odpoczywali Po jakichś tam ciężkich 20-godzinnych rajdach na koniu. Więc troszeczkę Rosjanie im to, w sumie jak wiele rzeczy, troszeczkę przywłaszczyli sobie. No ale tak to już bywa. Tam robią coś na drodze i wybrali najgorsze miejsce, bo tak. Jestem, powiecie sobie, i Albert, no jesteś w krajach postsowieckich. Już szósty dzień. No nie mówiąc, że w ogóle żyję w Gruzji, ale to jest inna bajka. Szósty dzień w krajach postsowieckich, które jakoś się tam z tą Rosją trzymają. I nie było jeszcze Lenina. Nie było Lenina przez 6 dni w Astanie, w Ałmatach, gdzieś tam. Proszę bardzo. Oto i nasz towarzysz stojący tutaj akurat za mównicą. Tak to jest zrobione. Chyba? Tak. Z tyłu również nie. On jest tak jakby wmurowany niestety. Wmurowali Lenina, ale jest, stoi dumnie nad miastem, cały złoty oczywiście. Pilnuje, żeby wszystko było dobrze. Że jest dobrze. Tam dalej był jakiś Czyngis Khan. To zobaczycie, bo nagrałem to pewnie teraz. Ktoś mówił, że nie rozbiłem namiotu nad Issyk-Kul? Nie wydaje mi się. Coś musiałem Coś ktoś źle tam słyszał. Więc tak. Jest namiot. Jest jezioro. Jestem ja. No i zaraz wam powiem co, bo ja zapisałem sobie takie cele na ten wyjazd. Ich jest bodajże 3 czy 4. One są głupie. Ale jednym z nich jest przespać się nad Issyk-Kul. W namiocie, w domyśle. Więc mimo, że jest 13:30, zrobię to, żeby wykonać swój cel. Nie będę chyba materaca rozkładał, wezmę sobie tylko śpiwór. Z materacem też jest dużo zachodu. No ale co, miałem się przespać, miałem rozłożyć namiot, rozłożyłem. Wszystko jest spoko, do pociągu 3 godziny, więc na luzie się ogarnę, może jeszcze pójdę w jezioro, nie wiem, zobaczymy. Zobaczcie jeszcze, co jest za mną. Owieczki się pasą kulturalnie nad jeziorkiem. Dlatego tu jest tyle gówna na dole, to też jest rzecz, że w sumie w nocy jakbym się rozkładał, jakbym się rozłożył na jakiejś świeżej, dużej kupie, to było słabo, bo tu krówki też są, bo te owce to tam luzik, ale na krowiej bym nie chciał spać. No, ale teren jest fajny. To są te rzekome bagna. Tam może coś być faktycznie, ale tam dalej, gdzie się pasą te wszystkie owce, jest spoko na pewno. Więc jestem debilem. <laughs> Po prostu.
Ładne owieczki, ładne. W oddali, ale wy nie zobaczycie tego, już się wyłaniają góry Tien Shan. Ośnieżone. Ale niestety na kamerze na pewno tego nie będzie widać. Możecie spróbować, ale... Tam bardzo daleko są chmury i pod chmurami tak coś tam jest. Ale nie widzicie. Szkoda. W każdym razie trzeba tu przyjechać, żeby to zobaczyć. <laughs> Ja jeszcze tu na pewno przyjadę, żeby objechać to jezioro dookoła, bo to jest naprawdę tego warte, tylko że no... Niestety plan takiego wyjazdu mi nie pozwolił. Nic, to zbieram się. Patrzcie, owieczki sobie są normalnie na plaży. Tam były przed chwilą, piły wodę, tam gdzie się ludzie kąpią. I idą teraz. Podejdę do nich trochę. Jakie fajne. Ale zobaczcie, jak to działa. To jest tak, że one idą z głowami w dole. Jedna prowadzi. One wszystkie tak jakby rządem rozmiarem stąd. No nie, no fenomenalnie to jest, zobaczcie, Boże, tory, tam góry. Tamte góry mają już 6000. Tutaj chyba widać, no tam są takie nieośnieżone szczyty w chmurach, części takie. Poza tym tu też tam ludzie się kąpią, tam jest też port. Co prawda on średnio działa. Tu jest mój namiot. O jednej rzeczy, bo teraz nie mam rzeczy, tak? Zostawiłem je na dworcu u pana i ja mam tak trzy typy, bo chcę, żebyście wiedzieli, jak to tutaj wygląda ta moja podróż. Trzy typy rzeczy, które biorę. Jeden typ, który mam zawsze, to jest telefon, słuchawki, kamera, paszport i portfel. I wszystko. Bez tego na pewno nie zginę. Drugi typ rzeczy, no to tak. W małym plecaczku mam rzeczy do kamery, wszelakie ładowarki, coś tam wodę do picia, nóż w tej chwili i chyba igłę i nitkę, coś takiego, takie podstawy, takie pierdołki. No i w dużym plecaku już mam wszystko inne, jakieś tam ubrania, oczywiście śpiwór, materac, namiot, wszystko, wszystko, co tam potrzeba. To może być wyjście, zaprosić Kirgizów, żeby zbudowali nam drogę na Zakopane. Bo no patrzcie, no to już jest niżej w tym momencie. I to jest tak przejezdne, że po prostu można przejechać faktycznie, jest 120 na godzinę non stop i jedziesz. Paska, nie?